Mężczyźni po 50 TC, nie ignorujcie tych warzyw. Lekarze biją na alarm. Ponad 70% mężczyzn po 50 ma powiększoną prostatę, co prowadzi do problemów z oddawaniem moczu, nocnych pobudek i ciągłego dyskomfortu. Ale co, jeśli powiem Ci, że istnieje 7 warzyw, które mogą naturalnie zmniejszyć stan zapalny prostaty, poprawić komfort życia i zapobiec operacji? Te produkty są tanie, dostępne w każdym sklepie i wspierane przez badania naukowe. Zapisz je sobie, bo mogą zmienić Twoje zdrowie na zawsze. Brokuły, często niedoceniane warzywo kapustne, jawią się jako prawdziwy bohater w kontekście walki ze stanami zapalnymi, a ich potencjalne korzyści dla zdrowia prostaty zasługują na szczególną uwagę w świetle współczesnych badań naukowych. Te zielone mini drzewka, Brassica oleracea R. Italica, są bogatym źródłem wielu cennych składników odżywczych, ale to właśnie obecność sulforafanu, SFN, organicznego związku chemicznego z grupy izotiocyjanianów, nadaje im wyjątkowe właściwości prozdrowotne. Sulforafan powstaje w wyniku enzymatycznej hydrolizy glukozynolanu glukorafaniny, zachodzącej na przykład podczas żucia lub krojenia surowych brokułów, a jego biodostępność może być zwiększona poprzez odpowiednie metody przygotowania, takie jak krótkotrwałe gotowanie na parze. Liczne badania przedkliniczne, zarówno in vitro na liniach komórkowych raka prostaty, jak i in vivo na modelach zwierzęcych, wykazały, że sulforafan posiada znaczący potencjał przeciwnowotworowy, działając poprzez indukcję apoptozy, czyli programowanej śmierci komórek nowotworowych, oraz poprzez hamowanie ich proliferacji i zatrzymanie cyklu komórkowego. Co więcej, sulforafan moduluje kluczowe szlaki sygnałowe zaangażowane w onkogenezę, takie jak szlak NFB, znany ze swojej roli w regulacji odpowiedzi zapalnej i rozwoju nowotworów, oraz szlak PI3K AKT-mTOR, istotny dla wzrostu i przeżycia komórek rakowych. W kontekście łagodnego rozrostu prostaty, BPH, przewlekły stan zapalny odgrywa istotną rolę w patogenezie tego schorzenia. Sulforafan wykazuje silne właściwości przeciwzapalne, hamując produkcję prozapalnych cytokin, takich jak interleukina 6, IL-6 i czynnik martwicy nowotworu alfa, TNF, oraz zmniejszając aktywność enzymów prozapalnych, takich jak cyklooksygenaza 2, COX-2. Te mechanizmy działania sugerują, że regularne spożywanie brokułów bogatych w sulforafan może przyczyniać się do zmniejszenia stanu zapalnego w tkance prostaty, co potencjalnie może łagodzić objawy BPH. Chociaż bezpośrednie badania kliniczne oceniające wpływ spożycia brokułów na objętość prostaty u ludzi są ograniczone, to jego działanie przeciwzapalne i antyproliferacyjne mogą teoretycznie przyczyniać się do zmniejszenia objętości gruczołu krokowego w przypadku łagodnego rozrostu.
Dodatkowo, sulforafan wykazuje silne właściwości antyoksydacyjne, aktywując enzymy detoksykacyjne fazy drugiej i zwiększając produkcję endogennych antyoksydantów, co pomaga w neutralizacji wolnych rodników i ochronie komórek prostaty przed uszkodzeniami oksydacyjnymi, które również mogą odgrywać rolę w rozwoju chorób prostaty. Włączenie brokułów do regularnej diety, poprzez gotowanie na parze, blanszowanie lub spożywanie ich w surowej postaci, w umiarkowanych ilościach, może być cennym elementem strategii profilaktycznej i wspomagającej zdrowie prostaty u mężczyzn, wykorzystując synergiczne działanie wielu zawartych w nich fitochemikaliów. Pomidory, powszechnie dostępne i chętnie spożywane warzywa, stanowią cenne źródło wielu składników odżywczych, a ich korzystny wpływ na zdrowie prostaty jest coraz lepiej dokumentowany przez badania naukowe. Szczególną uwagę przyciąga wysoka zawartość likopenu, czerwonego pigmentu z grupy karotenoidów, który nadaje pomidorom ich charakterystyczną barwę. Likopen jest silnym antyoksydantem, co oznacza, że posiada zdolność do neutralizowania wolnych rodników, niestabilnych cząsteczek, które w nadmiarze mogą prowadzić do stresu oksydacyjnego. Stres oksydacyjny jest procesem, w którym dochodzi do zaburzenia równowagi między produkcją wolnych rodników a zdolnością organizmu do ich neutralizacji, co może skutkować uszkodzeniem ważnych struktur komórkowych, w tym DNA, białek i lipidów, przyczyniając się do rozwoju wielu chorób przewlekłych, w tym schorzeń prostaty. Badania in vitro oraz in vivo sugerują, że likopen może odgrywać istotną rolę w ochronie zdrowia prostaty poprzez kilka mechanizmów. Przede wszystkim jego silne właściwości antyoksydacyjne pomagają w redukcji stresu oksydacyjnego w tkankach prostaty. Wolne rodniki mogą przyczyniać się do uszkodzenia komórek gruczołu krokowego i inicjować procesy zapalne, które są powiązane z rozwojem zarówno łagodnego rozrostu prostaty, BPH, jak i raka prostaty. Neutralizując te szkodliwe cząsteczki, likopen może przyczyniać się do ochrony komórek prostaty przed uszkodzeniami i zmniejszać ryzyko rozwoju tych schorzeń. Ponadto badania wskazują na potencjalne działanie przeciwnowotworowe likopenu w kontekście raka prostaty. Mechanizmy te obejmują hamowanie wzrostu i proliferacji komórek rakowych, indukcję apoptozy, programowanej śmierci komórki nowotworowej oraz modulację szlaków sygnałowych zaangażowanych w proces kancerogenezy. Niektóre badania epidemiologiczne sugerują, że wyższe spożycie likopenu z dietą może być związane z niższym ryzykiem rozwoju raka prostaty. Na przykład metaanalizy badań obserwacyjnych wykazały odwrotną korelację między spożyciem pomidorów i likopenu a ryzykiem raka prostaty.
Warto zauważyć, że biodostępność likopenu, czyli stopień, w jakim jest on wchłaniany i wykorzystywany przez organizm, może być zwiększona poprzez obróbkę termiczną pomidorów oraz spożywanie ich w towarzystwie tłuszczów. Dlatego przetwory pomidorowe, takie jak sosy, przeciery czy koncentraty, mogą być dobrym źródłem łatwo przyswajalnego likopenu. Podsumowując, pomidory, dzięki wysokiej zawartości likopenu, stanowią cenne wsparcie dla zdrowia prostaty. Ich silne właściwości antyoksydacyjne pomagają w neutralizacji wolnych rodników i redukcji stresu oksydacyjnego, co może przyczyniać się do ochrony komórek prostaty przed uszkodzeniami. Dodatkowo, badania sugerują potencjalne działanie przeciwnowotworowe likopenu w kontekście raka prostaty. Regularne włączanie pomidorów i ich przetworów do zrównoważonej diety może być korzystne dla utrzymania zdrowia prostaty u mężczyzn. Czosnek, znany ze swoich właściwości wzmacniających odporność, kryje w sobie również potencjał wspierający zdrowie prostaty poprzez złożone mechanizmy działania. Badania sugerują, że regularne spożywanie czosnku, Allium sativum, może wpływać na poziom hormonów, które odgrywają rolę w rozroście prostaty. Niektóre źródła wskazują, że czosnek może przyczyniać się do obniżenia poziomu kortyzolu, co pośrednio może wpływać na produkcję testosteronu. Choć bezpośredni wpływ czosnku na poziom testosteronu u ludzi wymaga dalszych badań, to istnieją przesłanki sugerujące, że związki siarki obecne w czosnku, takie jak allicyna i jej metabolity, mogą odgrywać rolę w utrzymaniu zdrowego poziomu hormonów. Ponadto, czosnek jest ceniony za swoje silne właściwości antybakteryjne i przeciwzapalne, co czyni go cennym elementem codziennej profilaktyki. Zawarte w nim związki siarki wykazują zdolność do hamowania wzrostu różnych mikroorganizmów, co może być korzystne w kontekście zapobiegania infekcjom układu moczowego, które czasami mogą wpływać na stan prostaty. Co więcej, czosnek zawiera diallylodisulfid, związek o udowodnionych właściwościach przeciwzapalnych, który może ograniczać działanie prozapalnych cytokin w organizmie. Przewlekły stan zapalny jest uznawany za czynnik contributing do rozwoju łagodnego rozrostu prostaty, BPH, oraz potencjalnie raka prostaty, dlatego włączenie do diety produktów o działaniu przeciwzapalnym, takich jak czosnek, może być korzystne w długoterminowej perspektywie. Badania in vitro wykazały, że ekstrakty z czosnku mogą hamować proliferację komórek raka prostaty i indukować apoptozę, co sugeruje potencjalne działanie przeciwnowotworowe. Podsumowując, czosnek, dzięki swoim właściwościom regulującym poziom hormonów, antybakteryjnym i przeciwzapalnym, może stanowić wartościowy dodatek do diety mężczyzn dbających o zdrowie prostaty.
Cebula, choć często traktowana jedynie jako aromatyczny dodatek do potraw, skrywa w sobie cenne właściwości wspierające zdrowie, w tym potencjalne korzyści dla prostaty. Zawiera ona znaczną ilość kwercetyny, flawonoidu o silnym działaniu antyoksydacyjnym i przeciwzapalnym. Kwercetyna jest przedmiotem wielu badań naukowych, które sugerują jej wielokierunkowe działanie prozdrowotne. W kontekście prostaty, kwercetyna może przyczyniać się do wspomagania detoksykacji organizmu, co jest ważne, ponieważ nagromadzenie toksyn może wywierać negatywny wpływ na różne tkanki i narządy, w tym prostatę. Działanie detoksykujące kwercetyny wiąże się z jej zdolnością do aktywowania enzymów fazy drugiej detoksykacji w wątrobie, które przekształcają toksyny w mniej szkodliwe i łatwiejsze do wydalenia formy. Ponadto kwercetyna wykazuje właściwości zmniejszające obrzęki, co może być istotne w przypadku łagodnego rozrostu prostaty, BPH. Obrzęk i stan zapalny są powszechne w BPH i przyczyniają się do wielu uciążliwych objawów urologicznych. Badania in vitro i na modelach zwierzęcych sugerują, że kwercetyna może hamować produkcję prozapalnych mediatorów, takich jak cytokiny i prostaglandyny, co może prowadzić do zmniejszenia stanu zapalnego i obrzęku w tkance prostaty. Niektóre badania kliniczne z udziałem pacjentów z przewlekłym zapaleniem prostaty również wykazały korzystny wpływ suplementacji kwercetyną na zmniejszenie objawów bólowych i poprawę jakości życia. Chociaż badania te nie dotyczyły bezpośrednio BPH, mechanizmy działania kwercetyny sugerują potencjalną korzyść również w tym schorzeniu. Włączenie cebuli do codziennej diety, poprzez dodawanie jej do sałatek, zup, sosów i innych potraw, jest prostym sposobem na zwiększenie spożycia kwercetyny. Regularne spożywanie cebuli, w połączeniu z innymi zdrowymi nawykami żywieniowymi, może przyczynić się do poprawy komfortu urologicznego i wspierać zdrowie prostaty w naturalny sposób. Podsumowując, cebula, dzięki zawartości kwercetyny o działaniu detoksykującym i przeciwzapalnym, może stanowić wartościowy element diety mężczyzn dbających o zdrowie prostaty. Szpinak, powszechnie znane i cenione za swoje bogactwo składników odżywczych zielone warzywo liściaste, stanowi wartościowy element diety wspierającej ogólne zdrowie, w tym zdrowie prostaty. Jest on prawdziwą skarbnicą witamin i minerałów, w tym kluczowych dla prawidłowego funkcjonowania gruczołu krokowego magnezu i cynku. Magnez odgrywa istotną rolę w wielu procesach metabolicznych, w tym w regulacji hormonalnej i funkcji mięśni, co może mieć znaczenie dla utrzymania prawidłowej funkcji układu moczowego. Z kolei cynk jest pierwiastkiem śladowym o udowodnionym znaczeniu dla zdrowia prostaty. Jego odpowiedni poziom jest powiązany z prawidłową wielkością gruczołu krokowego oraz jego funkcją.
Badania sugerują, że niedobór cynku może być związany z ryzykiem rozwoju łagodnego rozrostu prostaty, BPH oraz raka prostaty. Cynk uczestniczy w regulacji wzrostu komórek prostaty i może odgrywać rolę w hamowaniu procesów nowotworowych. Ponadto szpinak wspiera regenerację tkanek dzięki zawartości witamin i minerałów, które są niezbędne do prawidłowej odnowy komórkowej. W kontekście prostaty, zdrowa regeneracja tkanek może przyczyniać się do utrzymania jej prawidłowej struktury i funkcji. Szpinak jest również źródłem antyoksydantów, takich jak luteina i zeaksantyna, które pomagają w zwalczaniu stresu oksydacyjnego, mogącego uszkadzać komórki prostaty. Dodatkowo, szpinak może przyczyniać się do poprawy krążenia w dolnych partiach ciała ze względu na zawartość azotanów. Azotany mogą ulegać przekształceniu w tlenek azotu, który jest silnym wazodylatatorem, czyli substancją rozszerzającą naczynia krwionośne. Poprawa krążenia w obszarze miednicy może mieć korzystny wpływ na zdrowie prostaty, zapewniając lepsze odżywienie tkanek i sprawniejsze usuwanie produktów przemiany materii. Włączenie szpinaku do codziennej diety jest proste i wszechstronne. Można go spożywać na surowo w sałatkach, gotowanego na parze, duszonego, dodawać do zup, koktajli i wielu innych potraw. Regularne spożywanie szpinaku, jako części zrównoważonej diety bogatej w warzywa i owoce, może stanowić cenne wsparcie dla zdrowia prostaty i ogólnego samopoczucia mężczyzn. Marchew, popularne i łatwo dostępne warzywo korzeniowe, jest ceniona nie tylko za swój słodki smak i chrupiącą teksturę, ale również za bogactwo składników odżywczych, które mogą wspierać zdrowie prostaty. Jednym z kluczowych związków obecnych w marchwi jest beta-karoten, pomarańczowy pigment należący do grupy karotenoidów. Beta-karoten jest silnym antyoksydantem, co oznacza, że ma zdolność do neutralizowania szkodliwych wolnych rodników w organizmie. Wolne rodniki to niestabilne cząsteczki, które mogą uszkadzać komórki, w tym komórki prostaty, przyczyniając się do stresu oksydacyjnego i zwiększając ryzyko rozwoju różnych schorzeń, w tym łagodnego rozrostu prostaty, BPH i raka prostaty. Działanie antyoksydacyjne beta-karotenu pomaga w ochronie komórek prostaty przed tymi uszkodzeniami, wspierając ich prawidłowe funkcjonowanie i zmniejszając ryzyko degeneracji. Ponadto marchew jest ważnym źródłem prowitaminy A, ponieważ beta-karoten jest przekształcany w organizmie w witaminę A. Witamina A odgrywa kluczową rolę w wielu procesach biologicznych, w tym w regeneracji komórek i utrzymaniu zdrowia tkanek nabłonkowych, które wyścielają między innymi drogi moczowe i gruczoły, w tym prostatę.
Odpowiedni poziom witaminy A jest zatem istotny dla prawidłowej odnowy i funkcjonowania komórek prostaty. Niedobór witaminy A może negatywnie wpływać na zdrowie tych tkanek. Włączenie marchwi do codziennej diety jest proste i wszechstronne. Można ją spożywać na surowo jako przekąskę, dodawać do sałatek, surówek, zup, gulaszy, a także gotować, piec czy dusić. Regularne spożywanie marchwi, jako części zrównoważonej diety bogatej w różnorodne warzywa i owoce, może przyczynić się do dostarczenia organizmowi cennych antyoksydantów, w tym beta-karotenu, oraz wspierać produkcję witaminy A, co w konsekwencji może korzystnie wpływać na zdrowie prostaty i ogólne samopoczucie mężczyzn. Czerwona papryka, charakteryzująca się intensywnym kolorem i słodkim smakiem, jest nie tylko smacznym dodatkiem do wielu potraw, ale również cennym źródłem składników odżywczych, które mogą wspierać zdrowie prostaty. Jednym z jej najważniejszych atutów jest wysoka zawartość witaminy C, kwasu askorbinowego, silnego antyoksydantu o wielu korzystnych właściwościach dla organizmu. Witamina C odgrywa kluczową rolę we wzmacnianiu naczyń krwionośnych, co jest istotne dla prawidłowego ukrwienia wszystkich narządów, w tym prostaty. Dobre krążenie krwi zapewnia odpowiednie dostarczanie tlenu i składników odżywczych do komórek gruczołu krokowego oraz sprawne usuwanie produktów przemiany materii, co przyczynia się do jego zdrowego funkcjonowania. Ponadto witamina C wykazuje właściwości redukujące stany zapalne. Przewlekły stan zapalny jest uznawany za czynnik contributing do rozwoju łagodnego rozrostu prostaty, BPH, oraz może odgrywać rolę w progresji raka prostaty. Działanie przeciwzapalne witaminy C polega między innymi na hamowaniu produkcji prozapalnych cytokin i modulowaniu aktywności enzymów zaangażowanych w proces zapalny. Regularne spożywanie czerwonej papryki, bogatej w witaminę C, może zatem przyczyniać się do zmniejszenia stanu zapalnego w tkance prostaty. Co więcej, witamina C jest kluczowym składnikiem wspierającym układ odpornościowy. Silny układ odpornościowy jest niezbędny do ochrony organizmu przed różnymi infekcjami i chorobami, w tym potencjalnie tymi, które mogą dotykać prostatę. Infekcje bakteryjne i wirusowe mogą wywoływać stany zapalne w obrębie gruczołu krokowego, dlatego sprawnie działający układ odpornościowy jest ważny w profilaktyce i wspomaganiu leczenia takich schorzeń. Witamina C stymuluje produkcję i aktywność białych krwinek, które są kluczowe w zwalczaniu patogenów. Włączenie czerwonej papryki do diety jest proste i różnorodne.
Można ją spożywać na surowo jako zdrową przekąskę, dodawać do sałatek, kanapek, dipów, a także gotować, piec, grillować czy dusić w różnych potrawach. Regularne spożywanie czerwonej papryki, jako części zrównoważonej diety bogatej w warzywa i owoce, może dostarczyć organizmowi znaczną dawkę witaminy C, wspierając zdrowie naczyń krwionośnych, redukując stany zapalne i wzmacniając układ odpornościowy, co w konsekwencji może korzystnie wpływać na zdrowie prostaty u mężczyzn. Mężczyźni po 50. roku życia, jeśli pragniecie aktywnie dbać o zdrowie waszej prostaty i unikać potencjalnych problemów w przyszłości, rozważcie włączenie do waszej codziennej diety tych niezwykle wartościowych warzyw, o których wspominaliśmy. Ich bogaty skład w bioaktywne związki, witaminy, minerały i antyoksydanty może stanowić naturalne wsparcie dla prawidłowego funkcjonowania gruczołu krokowego. Nie czekajcie, aż pojawią się niepokojące i uciążliwe objawy. Profilaktyczne działanie poprzez odpowiednią dietę może przynieść długoterminowe korzyści i pomóc w utrzymaniu komfortu urologicznego na lata. Pamiętajcie, że konsekwentne dbanie o zdrowie poprzez świadome wybory żywieniowe jest kluczowe. A jeśli pragniecie poszerzyć swoją wiedzę na temat sprawdzonych i naturalnych metod dbania o męskie zdrowie, zachęcamy Was do subskrypcji naszego kanału. Znajdziecie tam więcej rzetelnych informacji i praktycznych porad, które pomogą Wam cieszyć się dobrym zdrowiem i witalnością przez długie lata. Nie przegapcie kolejnych materiałów pełnych cennych wskazówek.